Transport żywych ryb statkiem dla nas nic prostszego. Wszystkie elementy zbiornika wykonane są ze stali odpornej na wodę słoną oraz trudne warunki morskie. Do zbiornika została zamontowana bardzo szczelna pochwa górna, dzięki której woda nie wylewa się. Na specjalne zamówienie klienta zastosowaliśmy zasuwę o przekroju sto dziesięć milimetrów. Wypełniony zbiornik wodą i rybami możemy transportować dźwigiem dzięki specjalnie przygotowanym uchwytom, które są integralną częścią zbiornika. Pozwala to na przemieszczanie zbiornika w dowolne miejsce, na przykład ze statku na samochód. Jeśli potrzebujesz nietypowych rozwiązań dla swojej hodowli i transportu ryb, służymy Ci ponad trzydziestoletnim doświadczeniem. Zapraszamy!